Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam na kolejny odcinek z This War of Mine. Okej, naszemu Pawle udało się powrócić w tym odcinku. Nikt w nocy nas dziś nie zaatakował. Ale niestety w poprzednim odcinku padł Marko, a Marko był naszym herosem w tej rozgrywce, no ale już go niestety z nami nie ma. Jak to z herosami bywa w realnym życiu, że przez chwilę są herosami, a potem niestety padają. No szkoda, szkoda. Dobra, załóżmy pułapkę. Dzisiaj gotujemy, Bruno. Co ty dasz? O, Bruno. Moja najlepsza przyjaciółka zawsze dużo się martwiła. Raz zadzwoniła do mnie przerażona, mówiąc, że na ulicy zamieszki. Zamieszek zaczęło dochodzić codziennie. Zapewniałem ją, że to wszystko wkrótce się skończy. Aha, czyli widzę, że wspomnienia są tak na dobrą sprawę te same. No dobra, ugotuj dwie strawy w takim razie. Jedną dla Pawlego, drugą dla siebie. Okej, ziółka urosły, jeszcze ziółka nie urosły. Dzisiaj może urosną. Zastanawiam się, czy nie zbudować drugiej piłki i wrócić na bliźniak, ale wrócić tak na bliźniak, żeby nie dać się szalonej Bożenie. Pawle w sumie szybko biega, ale to, że biega, to może go i tak zgubić. I z bliźniaka... Okej, ktoś przyszedł. Pomocy, pomocy, jest tu ktoś, potrzebuje pomocy. No to Bruno ci zaraz, rozumiesz, pomoże, bo już zrobił swoje codzienne rzeczy. Pogadajmy z nim. Proszę, miej serce. Czego potrzebujesz, człowieku? Pomocy, mój brat jest ranny. Jesteś pierwszą osobą, która otworzyła mi drzwi. Dziękuję, szybko, mój brat został postrzelony przez snajpera. Proszę, pomóż mi go zanieść do domu, bo inaczej umrze, nie ma czasu do stracenia. Okej. Leć, Bruno, pomóż mu. Pawle, dobrze, że pomogliśmy sąsiadowi. Fajnie, że się udało. O, Pawle, wypoczywaj, bo musisz jeszcze zjeść tutaj strawę. Powiem tak, jak na drugi sezon rozbudowanie bazy mi idzie całkiem sympatycznie. Wiem mniej więcej już gdzie co znaleźć, wiem gdzie czego szukać, więc to jest ok. Gorzej tylko, że jeszcze nie bardzo rozumiem mechanikę walki, ale to się zmieni. Kiedyś może.
W sensie, że będę miał większą przeżywalność niż teraz. Kurczę, tutaj możemy nieźle pohandlować, bo tych niepewnych leków tu mamy aż 8 sztuk. 4 puchy, czyli dobrobyt, 3 karabiny, dużo naboi. Dzięki, tak naprawdę tylko wszystko dzięki Marko, którego niestety już z nami nie ma. Szkoda, szkoda. Prawdziwy heros. Dobra, weźmy, pozbierajmy te zioła, na pewno to się przyda. Zastanawiam się, czy filtr na wodę zrobić, chociaż trochę części zebraliśmy. No, muszę filtr na wodę zrobić zawsze, a może jakieś tytonie zrobię. Szkoda trochę drobiazgów, ale 3 drobiazgi, 20 fajek. 5 godzin będzie robił. Myślę, że 8 fajek wystarczy, żeby Bruno sobie mógł popalić. 2 godziny będzie to robił. A potem zrobimy filtr na wodę, tak sobie myślę. Zastanawiam się, jak to jest. Czy można dom zostawić bez ochrony? Ciekawe, co się wtedy dzieje. Wejdą szabrownicy i wszystko nam zabiorą. Ciekawe, czy tak też może być? Pewnie może. Nie wiem, czy Pawlem teraz na przykład nie zostać na wszelki wypadek na całą noc. Niech broni budynku. Tak na przykład. No nie wiem, czy to jest dobra metoda. Bo poszedłbym jeszcze tutaj po parę rzeczy, po parę drobiazgów, żeby ulepszyć tutaj w końcu nasz warsztat, żeby można było zrobić kolejne upgrade'y. A mianowicie mam tu na myśli termoregulator dla pieca, bo niedługo nadejdzie zima, a jest już dzień 15, więc myślę, co jeszcze potrzebujemy. Czy jedną część i dużo drobiazgów, dobra. A tymczasem zróbmy ten filtr, zróbmy jeden filtr, nastawmy filtr, myślę, znaczy filtr w sensie deszczówkę. Myślę, że Pawle pójdzie jeszcze raz. 18 stopni to jest ciepło, cieszy mnie to bardzo. Myślę, że on jeszcze raz pójdzie z tymi na tą noc. Nie wiem, pierwszy raz zostawię budynek otwarty. Boję się po prostu, żeby mi za dużo żarcia nie ukradli. Mam nadzieję, że no niechże wezmą konserwy chociaż, ale niech zostawią myszy, szczury, żeby przeżyć. Okej. Nastawiona woda. Zobaczmy, co tam w radiu ciekawego słychać.
Temperatura spadła, mamy zachmurzenie, nasza rada na zimny wieczorny. Złap dobrą książkę, kubek. Dobra, czyli generalnie zaczyna spadać temperatura. Niepokoi mnie to, czyli będziemy musieli... Z uwagi na niedobory papierosów i tytoniu ich ceny poszybowały w górę. Wielu mieszkańców potrzebuje dymka, by się wyciszyć. Jak mogą to zrobić świadomością, że nie muszę na... Okej, moglibyśmy pohandlować w takim razie z wojskowymi. Rebelianci toczą zaciekłe walki z siłami rządowymi na terenie całego miasta. Niektóre obszary zostały całkowicie odcięte. To intensywna wymiana ognia w skrócie. Dobra, to w takim razie dobrze, że zrobiliśmy te papierosy. Jak wróci Bruno, to Bruno będzie robił przez cały dzień. Dobra, szukaj zapasów. Plac budowy, myślę jeszcze raz. 91%, tutaj dużo już nie ma rzeczy, tak na dobrą sprawę. Port. Do portu będę chyba piły potrzebował, o ile dobrze pamiętam, i łomu. Albo możemy wrócić tu i wyczyścić całą resztę. Dobra, wróćmy na ten plac budowy. Dobra, tu mamy piłę, ale już tutaj drugiej piły nie potrzebujemy. Więc po prostu wyczyśćmy wszystko, co tu powinniśmy wyczyścić. Na szczęście zobaczymy, czy są wojskowi, czy nie ma. Ale z tego, co widzę, ci wojskowi są chyba tylko tutaj raz. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie widziałem ich tutaj drugi raz. O, tak też przyszarżowałem, mogłem tu przypłacić życiem taką szarżę. Tak na dobrą sprawę, ale na szczęście się udało. No, dobra. Idź tam na górę. Pozbieraj wszystkie rzeczy. Tam jeszcze na dół chciałbym zejść w tym bliźniaku, ale fajnie byłoby wyczyścić rzeczywiście całą górę, żeby mieć już z głowy, żeby nie musieć wychodzić tak wysoko. Dobra. To zbierajmy po kolei wszystkie rzeczy. Krab, nie krab, wszystko spróbujmy zebrać. Tyle, ile damy radę. Aha, tutaj nie ma przejścia, tu jest szyb gwintowy chyba, tak? Czy jest tu przejście? Nie, no jest przejście. Aha, czyli z góry nie można tutaj zeskoczyć. No okej, będę wiedział. Dobra, weźmy to wszystko. Spróbujmy się tu przebić. Aha, tutaj... Okej, muszę naokoło iść. No tutaj też by się przydał łom, ale tak na dobrą sprawę nie jest on tutaj konieczny. Z tego względu, że łom tu nie jest konieczny, bo możemy sobie po prostu ominąć to miejsce, więc jest ok.
A, okej, no tutaj widzę nic nie mamy. O, tu mamy Ej, ej, wracaj, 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 kolego. Tu widzę, mamy szafę. Podejrzewam, że jest zamknięta. Aha, musi dołem przejść. Tak, musi tędy wyskoczyć, bo tu chyba nie ma przejścia. Pewnie jest zamknięta, tak. Czyli łom by się przydał mimo wszystko jednak. No dobra, ale wyczyśćmy po prostu to, co pozostało. Niewiele tego tak na dobrą sprawę. Mam nadzieję, że tu ich nie ma. O, co tu jest? Podarta ulotka zatytułowana odezwa o następującej treści. Tu w naszej pradawnej stolicy Wyseńczycy są u siebie, nie zamierzają dłużej tolerować ucisku. Granice Republiki Wyseny ze stolicą Pogoren przebiegają zgodnie z ustaleniami traktatu. A i jebać te wszystkie traktaty. <gasps> Ktoś tu jest. Tutaj jest ta dwójka. Nie podoba mi się to, że oni tu są. Ale poza jedną szafą to mamy wszystko wyczyszczone. O kurczę, tutaj nie ma wyjścia tędy. Dobra, spadamy stąd. O, czyli mogą być generalnie stać mi na drodze przy wyjściu. Teraz szczerze powiem, zacząłem się bać. Ale jest tu możliwość schowania się na szczęście jak coś. Więc to jest ok. Bo słyszałem ich tutaj dwójkę, czyli widać, że oni się tutaj dostali. Czyli już wiedzą, że ktoś tu myszkował. A nie mamy Marko, naszego herosa, więc trochę słabo. Szkoda, że nie mógł tędy iść i tu zeskoczyć. Mam nadzieję, że tu ich nie spotkam po drodze. Ale spoko, Pavle szybko biega, w końcu był piłkarzem, więc wrócił. Udało mu się przeżyć. Okej, a z mojej strony bardzo serdecznie dziękuję za kolejny odcinek. Zapraszam na następny. Trzymajcie się, cześć.